Zadanie dwudzieste ósme. Na płaszczyźnie w układzie współrzędnych dane są proste K oraz L i mamy ich wzory. I mamy wybrać, czy nie mają punktów wspólnych, czy są prostopadłe, czy się przecinają w konkretnym punkcie lub czy się pokrywają. No to może najpierw sprawdźmy, jakie są A. W sensie y równa się ax plus b, to jest wzór ogólny. I teraz jeżeli w jednej i w drugiej a jest takie samo, to są równoległe, tak? A nie ma, nie jest takie samo. Natomiast jeżeli są przeciwne, no i teraz pytanie, jaką, czy znajdźmy liczbę przeciwną do tego pierwszego, do jednej trzeciej. Jak zrobimy, zrobimy sobie a, liczbę przeciwną, to będzie minus jedna trzecia i teraz odwrotną do tej liczby to jest minus trzy, tak? Czyli jeżeli w drugim jest minus trzy, to znaczy, że nasze a spełniają warunek a jeden razy a dwa równa się minus jeden, co oznacza, że są przeciwne i odwrotne do siebie. No i faktycznie tak jest, co oznacza, że te proste są do siebie prostopadłe, bo taki jest warunek prostopadłości. A jeżeli są prostopadłe, to znaczy, że na pewno przecinają się w jakimś punkcie. I teraz tak, nie mają punktów wspólnych? No mają ten jeden. Są prostopadłe? Są i w zasadzie to już wyczerpuje temat, bo nie mamy możliwości zaznaczenia drugiej odpowiedzi. Musielibyśmy sprawdzić, czy przecinają się w punkcie P, jeżeli tutaj nic innego by nie pasowało. Także tutaj odpowiedź B.